Ja pierdolę.
Co to jest za hasło?
Co to jest? Ja pier...
Dobra, niech będzie.
Narratora włącz, narratora włącz, narratora włącz.
Nie, więcej
Spokojnie.
Better Jungler.
O kurde.
<laughs>
<laughs>
Mongol z rokiem.
Ja pierdolę.
Ty, ja nie miałem tego hasła chyba. Bez kitu, czemu ja... Aha, bo to przecież moje hasło było. <laughs> Dobra.
Czemu ja nie...
No kurde.
O kurde, to chyba nie wyszło, absolutnie.
O,
Wow.
nice!
Typowy poniedziałek.
<laughs>
Przy
Kazach rodem dwa wulkany.
Co?
Ja pierdolę. Taka podpowiedź.
Ale dobry bananek mniam.
O nie!
Wiem, jak miałem narysować mniam mniam.
Ładnie tam narysowałeś ten pierwszy banan, ale ten drugi to...
Nie! Nie!
Ale że jedno słowo chyba tyle zmieniło.
Wszystko w to weszło.
Żona Weronika
Ja to nie, to nie.
A ja się zastanawiałem, o co chodzi.
O.
Złośliwa kurwa walić.
O.
Dobra, wiedziałem, że to będzie Adama, no to nie mogło być nikogo innego.
O.
Oh wait.
O kurde.
To było kogo innego.
Nie, to jest Adama. To oczywiste.
Pirat grzebie po owocu.
Tenisowy klub pije herbatę.
O kurwa.
O kurde.
U.
O nie!
Zapomniałem o uszach.
Tenisowy z uszami pije kawę.
Zapomniałem o uszach.
Nie.
Rakieta pije herbatę.
<laughs>
O no!
Chyba zapomniałem dopisać, że tenisowa.
O.
Może nie miało być tenisowa, tylko tęczowa.
Aha.
Dobra, dalej normalne?
No, spoko było w sumie.
Dawaj. Dobra.
Jeszcze jedną, a potem spróbujemy coś innego.
Dobra, nie będę tego pisał. Chciałem napisać cztery dłonie w Mogionie.
Nie no.
Pokczam.
Nie, kurwa, no ja was zajebię.
O.
Co?
No kto dał pytanie? Nie mogę powiedzieć, no ale... No kto dał takie chujowe pytanie?
Jakie pytanie? <laughs> Tam nie ma tutaj, to nie jest na pytania gra. <laughs> Kurde, mam nadzieję, że przyszły autor będzie wiedział, co miałem na myśli przez to hasło.
Się dowie na koniec. <laughs> Na pewno.
Najpierw trzeba wiedzieć, co początkowo autor miał na myśli.
No, kurwa.
Co?
Kurwa, co to jest? Co to jest? No ja pierdolę. No ktoś ma takie kurwa pomysły, że naprawdę.
Ja jestem aż ciekaw, o czym Adam teraz mówi.
Ja też.
Ja też.
Ja nie rozumiem hasła.
Do parteru go. Dobrze.
Kurwa. Nie no, ja mam takie hasło, że to jest kurwa dno, no naprawdę.
<laughs> No jestem ciekaw jakie. Kurde.
Ja ci nie mogę powiedzieć, ale naprawdę, to jest, no jest żenawicz totalny, nie?
Ale, a powie... Pamiętasz i powiesz, jaki już będzie sprawdzano, o jaki ci chodziło?
Tak.
<laughs> Dobra.
Lepiej nie będzie.
Nie, no to jest wyjebane po prostu. No to jest zjebane.
Jestem ciekawy, co kto miał moje.
Kurde, nie zdążyłem dokończyć.
Ja też nie.
Ej! O, dobra, jest.
O nie.
O kurde.
O no! O no! O no!
Będzie ciekawe, jak zinterpretujecie to hasło.
Nie! Dawid! Dawid! Dawid, to będzie obrazek zaraz. O! To będzie ten obrazek.
<laughs> Przecież to ty rysowałeś.
Woda miałam.
To są procenty. O, patrzę, gołąb pije, stoi na szklance wody, wodki, kurwa, no.
O kur...
O nie!
<laughs>
O nie! To będzie paskudne!
O. O.
Jajeczny kanibal.
Co?
O Jezu. O Boże, głupie.
Pechowiec wielki.
Tutaj Rafał powinien być narysowany.
<laughs> Bez kitu myślę, że siebie narysuję.
Właśnie o to mi chodziło.
Cały czas uczuję
Puczuję, pucz.
Szuję, przepraszam. I ten gamer.
Co?
O co chodzi?
Odpowiada na pytanie.
Nie wiedziałem, jak to narysować.
Pasuje.
Ale wróciło. Wróciło.
A koniec końców
Idealnie.
Wróciło.
hasło wyszło idealne.
Co?
Koniec końców hasło wyszło idealne.
Makowiec na
Bez kitu inteligenci.
O kurde.
Ej, ładny rysunek.
Komisarz Makowiec. Komendant
Ej, ładnie te makowce wam chodzą.
Chociaż coś.
Pijany bot.
Nie ma szans.
Słucham?
Aha, okej.
O nie, aha!
Znaczy chodziło o coś zupełnie innego pewnie.
Ja też właśnie procent.
Procenty.
Będzie umiał pijanego Adama na bocie, ale...
Pijany robot.
No ja, w sumie.
Przepraszam.
W sumie to ja.
Śmieszne było.
To podróbka?
No... Nie wiem, po kolei możemy lecieć.
To czyli podróbka.
Najśmieszniejsze to było coś tam chuj czy coś, nie?
No to dawaj podróbka.
I było takie zabawne.
Nie no, jak ja dostałem fisting, ale taki poważny, no to nie wiedziałem, co zrobić.
Co mamy rysować? Co mamy rysować?
Cokolwiek masz rysować i następna osoba będzie powtarzać twój rysunek i będzie coraz mniej czasu.
Co chcesz? Adam, kurwa. Na Discordzie jesteś, przestań gwałcić Weronikę, jak słuchamy.
What the fuck?
Ale
Cicho, i tak cię nie usłyszą.
już sami słyszą, że nie
To oni to tam.
Ale nie łamie.
Oni to tam... Jak rodzina!
<laughs>
Jak wujek był w szafie, to nie narzekałaś.
Jak to gdzie?
O kurde, ale
Jak?
Ło.
pogrzeb.
Nie no, pisz. Go odtworzyć?
Z pamięci.
Ja pierdolę.
A bez kitu z pamięci! Aaaa, zapomniałem zapamiętać!
A, bo to zapomniałem, że to się nie mija. Ja to muszę to odkliknąć.
Hikariara.
Jak to kurwa już? Ja tu dopiero plany rozłożyłem kilkuletnie. Kurwa mać, no.
Dobra, chyba coś takiego było, ale nie pamiętam. <laughs>
Ale to jest scuffed as fuck.
Jakoś tak to było.
Kurwa, nie ma czasu, nie ma czasu na nic.
Dobra. Whatever.
Scuffed as fuck.
O jeny!
What the fuck is
O,
Kto to robi?
Jezu
this?
dzięki za takie łatwe.
Maria.
Dobra, ready.
Dziękuję bardzo, że ktoś takie łatwe zrobił.
O wait, co tam było?
To jest nie fair, tyle czasu daję na narysowanie, a potem tyle czasu na tworzenie.
Dobra, pamiętam. O to chodzi, żeby to było coraz bardziej pokraczne.
Kurde, moje takie łatwe jest, a ja to i tak zepsułem.
Nie wiem, jak tam było. Dalej, jakoś.
O.
No
Albo sobie to wymyśliłem.
O, zobaczmy te artystów.
zobaczmy, co z tego wyszło. Wypociny.
O, dostałem to i...
O kurde.
<laughs>
<laughs> Ej, powiem tak, to co ja rysowałem nie było nawet blisko tego.
Nie zdążę.
Bo ja zjebałem.
<laughs>
<laughs>
O, właśnie to. <laughs> Właśnie to.
<laughs>
Dzięki.
Co jest?
A to niezłe, że Geralt się przeistoczył w alfabet.
Zbieram to. No i to mi się podoba takie hasło. Tylko ja to zepsułem.
To moje?
No, proste do zapamiętania.
<laughs> Adam już na tarczy przerobił.
Numerki. <laughs> Numerki zaniknęły.
Nie ma głosu, kurwa.
Zaniknęły numery.
Pamiętam, bo potem same jakieś znaczki są. Dziwne. O.
O, ja wiem, co z tego wyjdzie.
Aha, bo mi udało, nie zdążyłem narysować nawet.
<laughs>
Ja miałem mega dużo czasu, co mi jeszcze zostało.
I ten jeden masz przez każdy rysunek.
<laughs>
<laughs>
Wiem, jak skończył ten statek.
Ło.
Ale kija.
Najbliżej chyba oryginału.
Oj, to do mnie nie doszło. Bombienie. <laughs> Bo
Kodan, dostajesz plus 10 punktów za cycki.
Co to jest?
Ja nie widziałem obrazka w ogóle.
<laughs> Jakie?
<laughs> Przepraszam, ja nie widziałem. Tam był gdzieś obrazek pokazany, ja nie widziałem nigdzie obrazka.
Na samym początku ci się pokazuje.
To jasne.
Nie widziałem go.
A to Spike.
O, no to coś podobnego zrobiłem.
<laughs>
O, ja wiem, co to się zamieniło.
<laughs>
Ja też.
Pierdolę.
Okej. Pieniądze.
<laughs>
Pieniądze śmierdzą rybą.
No, warto.
Wow, wow.
Oj, tego to na pewno nie miałem.
O, ja to oszpeciłem, bo dostałem to drugie.
<laughs>
A ta noga to chyba taka niekaprawa. No ja to dostałem na samym końcu.
Ale ja nie widziałem obrazka.
Adam.
Ja nie widziałem obrazka.
Jak mogłem widzieć?
Ja to w ogóle nie zapamiętałem. Ja jakoś nie wiem.
Czuję się
Ja nie widziałem obrazka.
Rafał odpalił, dobra, lecimy!
Niezły unicorn.
To za trollu.
Dobra, dalej, tajemnica.
Kurwa, no ktoś miał narysować proste kreski, narysował jakieś gówno.
Ja też.
A kto mi...
Dobra, i musisz się wyzywać?
Kto mówisz, a ktoś mi miecz narysował <laughs> prawie cały.
No właśnie, no tak.
No bez kitu.
Ciekawe kto to był, co?
<laughs> No ciekawe.
Kurwa! Cofnęło mi to, co narysowałem. Pierdolone pedalstwo. No kurwa, kliknąłem przecież czarny.
<laughs> Widzisz to za bycie rasistą.
<laughs>
<laughs>
No! Pierdolę, dobra, jak mam je cofać, to pierdolę, nie będę w tym robił. Już taki ładny rysunek miałem, kurwa, i mi cofnęło. Tak się postarałem nad twarzą Chada i chuj.
Nie załączaj komputera, jak masz legi.
Dlaczego nie?
Eleganco, goj eleganco.
Bo czad brzmi czy dobrze.
Czad wyciągnął.
Bo czad jest gazem bezwonnym i bez...
Śmiertelnie niebezpiecznym.
Ja nie mogę. Tak mi zryłowanie to. Zaczynamy.
Jak to będzie teraz wyglądać?
Co po kolei ktoś narysował.
Każdy swój rysunek pokaże. Kto najlepszy wygrywa 3 złote.
O! Ja to narysowałem.
Wow.
Wow!
Ja to
Wow.
O,
narysowałem słynnego polskiego piłkarza. Zgadnijcie którego.
To jest. Nie rozumiem chyba.
O mój Boże.
Ej.
O,
O kurde.
No to było trudne.
To nie zapionęły kreski.
To było trudne. Wcale nie wiedziałem, co zrobić z tym.
ale
Co to jest?
ale jak wyśniło wyobraźnię.
Ja nie mogę. Zobaczysz moje.
Bogu.
<laughs>
What the fuck?
<laughs> Jaki koks! Zaraz mu te łapy wybuchną.
To mi nie wyszło trochę.
O, nice. Nie wpadłem na to.
Uuu.
Nice.
<laughs> Adam ma takie depresyjne myśli.
Amen.
O kurde.
Moje. Tutaj totalnie wiedziałem.
Długo były te kreski rysowane.
No
3/4 czasu wymyślałem, co narysować.
to do przestrzennego idealnie zrobione.
Ta? To ciekawe.
No właśnie tak średnio.
Hmm?
Nie miałam pomysłu.
A tam narysował astronautę, który się nie zdążył złapać.
To ja.
A, to ty, okej. O, that's nice.
Ja nie mam prawie pomylić Adama z Weroniką.
Kozacki rysunek.
<laughs> Co to jest?
Cześć.
Nie, nie wiem, ale w kategorii popierdolone daje radę. O, nice.
O,
Uuu.
szef się postarał.
A wydłużył.
Co to jest?
Co?
No.
Co wy macie z tymi rakietami?
Oglądanie wyrzutni rakiet, kiedy jesteś martwy.
To przez Hucika chyba.
A tu się nie wyrobiłem i się wkurwiłem, bo mi cofało cały czas to, co chciałem narysować.
Samuraj jak kozacki.
I mapa biłe.
<laughs>
It's fantastic.
Ja zjebałem, od razu mówię. Ja się wkurwiłem, bo mi któryś raz cofało z rzędu.
I tak.
Tak, tak.
<laughs>
I się wkurwiłem,
Widać w którym momencie.
taka ładna twarz Czada po prawej mi wychodziła, kurwa, a mi cofnęło ją dwa razy, z trzecim pierdolę.
Mi się
Dzięki, kochani.
Pierdolę takie granie.
Nie.